Witam wszystkich bardzo serdecznie, Przeździk TVreklama, wraz ze mną Dredziasty, witaj.
Hej, witam wszystkich, wszystkich.
Jesteśmy po drugiej konferencji High League'u. Ostatnio też miałeś rundki z Kubą. Powiedz mi, jak wrażenia, co się zmieniło od tych paru dni między wami?
Wcześniej był po prostu głupi, a teraz jest bardziej głupawy, więc no tylko tyle się zmieniło tak naprawdę.
Ale dlaczego tak mówisz? Bo z tego co wiem, to wasz konflikt rozpoczął się dopiero tak jakby przez waszą walkę, tak? Nie mieliście wcześniej żadnej spiny.
No nie mieliśmy żadnej spiny, ale jak już walczymy razem i on tak na mnie wpływa negatywnie coraz bardziej, nic, nic pozytywnego tak naprawdę, no bo co chwila wyciąganie różnych rzeczy w prawo, w lewo, on tam bierze do siebie wszystko, wszystko widać, że cokolwiek się do niego powie, to od razu z teczką przybiega i przychodzi, żeby się tłumaczyć. Ja na jego miejscu to pewnie bym nagrał story, wytłumaczył się, a on tutaj stypuje na konferencjach, no.
A to nie jest tak, że tylko winny się tłumaczy? Co o tym sądzisz, o takim stwierdzeniu?
Ja tak nie powiedziałem, ale w każdym razie, no i nie, ja mu wierzę, niech on po prostu czuł taką potrzebę, żeby to zrobić, no i tyle, no to niech sobie robi, co chce.
No ale wiesz, teraz ma spokojną głowę przynajmniej, że wszystko wyjaśnił i wiesz, no troszkę można go porównać w sumie, nie wiem, czy do kamerzysty, czy nie, no ponieważ kamerzysta, no też miał...
Nie, no aż tak to chyba nie, no bez przesady.
W sensie nie chodzi mi w takim sensie nie, ale wiesz, no kamerzysta jednak no wyjaśnień żadnych nie nagrał, tak? Więc tutaj chodzi o takie porównanie, że on jednak nagrał, ma spokojną głowę, no a kamerzysta tego nie zrobił, tak?
Kamerzysta jakby miałby wyjaśnienia nagrywać, to by musiał codziennie kamerę stawiać sobie przed...
No tak, tylko że wiesz, że powiedział kamerzysta, że on się nie czuje winny.
No właśnie, no to takich wytłumaczeń nie ma, a sama powiedziałaś, że jakby trochę mógłby, znaczy takie odnoszę wrażenie, że jednak mimo wszystko powinien cokolwiek tak jakby nagrać na story po tej całej sytuacji, a chyba nic nie wstawiał takiego z jakichś wytłumaczeń.
Nie, wydaje mi się nie, ale nie widziałam nic.
Nie wstawiał chyba, nie? No właśnie, no cały kamerzysta, nie?
No właśnie, już propos kamerzysty, mamy w takim razie do ciebie pytanie odnośnie na ewentualną walkę z nim. Czy ty w ogóle byś był takim czymś zainteresowany?
Wątpię, żeby się zgodził. Wątpię, żeby się zgodził, jak już to za naprawdę bardzo duże pieniądze, ponieważ musiałbym w sobie jakby stłamsić całkowicie to, że wcześniej nagrywaliśmy, musiałbym to wyrzucić z głowy i widzieć same negatywne rzeczy w nim, żeby naprawdę poczuć tą agresję i żeby się z nim walczyć, bo mimo wszystko ja czuję od niego taki sentyment, jednak dużo czasu spędzaliśmy, żyliśmy razem, mieszkaliśmy i głupio mi tak go bić jakby.
Musieliby naprawdę duże pieniądze mi zaproponować, żebym z nim wyszedł, żebym przełamał w sobie to, że kiedyś byliśmy ziomkami, nie?
Okej, czyli nie ma w tobie złej krwi w jego stronę.
No nie ma aż takiej.
Jest tak neutralne nastawienie.
No jak mi zapłacą, to może się wybudzić ze mnie wszystko i mu nawtykam, nie? I będę mówił, no ale jego śpiewanka to by była pewnie taka sama, tak jak on cały czas tak samo w głowie myśli, nie? Cały czas ma w głowie to samo, by mnie nawyzywał od pachołów, od tego, że on jest najlepszy, a wszyscy są najgorsi i tyle. I tak by to pewnie wyglądało.
Czyli w takim razie, jeśli będzie walka już Kruszwila z kamerzystą, jesteś za kamerzystą?
No jestem, no bo to ja z nim żyłem, tak? To nie ma z szacunku takiego, że ja z nim żyłem, że ja z nim mieszkałem nawet, no chociażby dlatego jestem. Ja Marka nie znam tak naprawdę jakoś dobrze, chociaż patrząc na to, co robi w internecie, mogę sobie jakąś opinię na jego temat robić, ale ostatnio jest mniej internetowy i tak bardziej sam chyba mówił, że nie idzie w internet, że on tylko wychodzi dla kasy i tyle.
A ta opinia na jego temat byłaby w pozytywach czy w negatywach?
Opinia w Marku?
Mhm.
No ja z Markiem z chęcią wyskoczył, jak już chodzi o to. No mógłbym, bo stwierdzam, uważam, że fajna walka taka by była, nie? Żeby go mu nawalić tam, kurwa. Fajnie, fajnie, fajna walka, moim zdaniem. Już długo o niej mówię, ale wątpię, żeby się w ogóle też zgodził. Bardziej chciałbym walczyć z Markiem niż na pewno z kamerzystą, nie?
Okej, to dość ciekawe stwierdzenie.
No pewnie, że tak.
Mam do ciebie pytanie odnośnie tego, co dzisiaj się wydarzyło tutaj na konferencji, ponieważ przyniosłeś ten szalik, potem go rozciąłeś.
Fajna walka by była.
O co chodziło? Jaką miałeś wizję robiąc to?
Miałem wizję prostą taką. Nie wiem, czy ludzie, bo ludzie tego nie wiedzą o tym, nie pamiętają.
No chyba dość stara sprawa, nie?
Nie wiedzą, o co chodzi z tym szalikiem jakby, nie? I ja muszę chyba tutaj rozjaśnić. Cały czas jestem osądzany, tam nawet na rundkach było, bo temu kamerzysty na Prime też mówili. Pewnie ludzie, jak to oglądali, tutaj nie wiedzieli do końca, o co chodzi. Mówili, że, mówił ktoś tam, że ja o kogoś okradłem i że ten szalik to nie jest mój. Ja ten szalik kupiłem, ale ja mam wyjebane w ten szalik. Pokazałem, że gardzę tymi rzeczami, to są tylko rzeczy, a ktoś już od któryś raz z kolei mi chce udowodnić, że jestem złodziejem. Więc chciałem pokazać, że nie interesuje mnie ten szalik, mogę mieć takich z 10, mogę go spalić, podpalić na kamerach przy wszystkich, zaraz pójdę do sklepu, kupię sobie nowy.
Twoja dziewczyna była bardzo zła, siedziała obok mnie i nie była zadowolona, że ten szalik pociąłeś, szczerze powiem.
Ta, bo to ona mówi, że miałem trochę inaczej, że trochę tak z dupy to zrobiłem, czy coś takiego, że może nie w odpowiednim momencie. On mi wyciąga teczkę, no to z automatu ja wyciągam szalik.
Nie wyciągnął, nie no, w końcu nie pokazał tej teczki.
Jak nie pokazał? Przecież machał tą teczką tam.
No ale nic nie otworzył ani nic.
No ale przyniósł coś, no to ja też coś przyniosłem, kurczę.
Ale nic nie zrobił, a ty jednak poczyniłeś dość duży krok. Nie szkoda tobie?
Nie, nie szkoda mi tego szalika w ogóle.
Jutro sobie kupisz nowy?
Tak.
Naprawdę?
Zresztą mam nawet lepszy niż ten, a nie jakiś kurczę badziew.
Walka już w sumie w tygodniu. Powiedz, jak twoje przygotowania? Czujesz się już przygotowany? Zakończyłeś już swoje treningi?
Zawsze tak w głowie jest, że jeszcze mogłem, jeszcze lepiej mogłem, że jeszcze te treningi, jeszcze, no teraz tak już kurczę się obudziłem, no już zaraz walka, nie? Nie mogę teraz wejść na siłkę i z zakwasami do walki wejść. Ale
Czyli co, nie był to aż tak intensywny okres przygotowawczy?
był, ale mam z tyłu głowy, że jeszcze lepiej, ale to chyba każdy tak ma, jak się przygotowuje, że mogło być jeszcze lepiej. Nic, no teraz jak gdzieś pojadę, to chcę jeszcze tylko sobie trochę pobiegać, żeby tak się rozruszać, no taki rozruch sobie zrobić.
Czyli tak bardziej kondycyjnie.
Tak, chcę sobie rozruch zrobić trochę ten i tyle.
Jak myślisz, jak oceniasz przygotowania swojego rywala? Myślisz, że nie zlewa ciebie i trenuje równie intensywnie, trenował tak jak ty?
Ja o tym wiem, że on trenuje i to pewnie katuje, cały czas treningi robi. Niech robi, no. Jakby on nawet na tych treningach może chłopów kłaść 100-kilogramowych. Ja wychodzę do walki, skupiam się tylko na tym, że wychodzę do walki. Nie interesuje mnie, co on robi na sali. Wszystko okaże się w dniu walki i mnie nie interesuje, co on tam robi.
Powiedz, w przypadku, gdybyś przegrał z Kubem, czy chciałbyś rewanżu z nim, czy temat z nim już by był zakończony? Ponieważ no, wątpię, żeby wasz konflikt zakończył się z końcem walki.
Zależy jak walka by przebiegała.
Czyli nie mówisz nie?
Nie mówię nie, pewnie, że nie. Ja z niczym nie mówię nie tak naprawdę.
A powiedz w takim razie, czy kolejnego rywala byś chciał właśnie Marka, czy masz jakiegoś jeszcze upatrzonego?
Jeszcze po głowie z tyłu mi chodzi multi i chodzi mi z tyłu jeszcze po głowie mixer, z którym miałem wyjść wcześniej.
To przez fryzurę multi?
No nie, ja patrzę pod kątem fajnych walk. Tak, ja patrzę na zestawienia, które by się fajnie oglądało. Ja myślę też nie tylko to, co ja bym chciał, ale to, co mogłoby dla ludzi być ciekawe.
Dla widzów być ciekawe.
Dokładnie. Dlatego też z Mixerem były jakieś tam propozycje wcześniej, że w ogóle miałem, już była zaklepana walka, że miałem z nim walczyć, taka walka też by była super.
Tak tych ludzi od strony ekipy widzę, lubisz przeciągać, bo no jednak Kuba też z Trąbą przyjaciele.
Nie oszukujmy się, teraz jak to powiem, to pewnie będzie bardzo kontrowersyjne i będą się rzucać do mnie za te słowa. Nie wiem, czy zauważyłaś, ale wszystkie te osoby, które teraz walczą, to są te niżej właśnie z ekipy, te takie bardziej, no te niższe, tak? No bo tak naprawdę Nowaczkiewicz to jest świeżaczek, no on tam przyszedł, jest i no nie jest długo jakoś w internecie, on się teraz pewnie w tym wszystkim odnajduje, na to tak moim zdaniem ja to odbieram.
No a Michael?
No Michael no też niby jest z ekipy, ale też wydaje mi się, że to nie jest jakiś tam ich Taki gracz z ekipy, co tam najwięcej, wiadomo, że on jest od początku i nagrywali z nim masę filmów, robił z nimi content, teledyski, klipy, fajnie karzeł, ale to jest karzeł, po prostu High League chce takiej walki karłów i do tego dążyli bardzo długo. Mówię o innych tam z ekipy ludziach.
No ale nikt nie walczył.
Nikt nie walczył i wydaje mi się, że to bardziej wygląda na takiej zasadzie, że oni sobie nie chcą rąk umywać, bo oni mają już dobrze, oni mają pieniądze, oni mają wszystko. I żeby nie było, że oni nie chcą wystawiać z ekipy ludzi, zawodników, to właśnie wykładają takiego Nowaczkiewicza, takiego Karła, takich właśnie Mikser to już nie był w ekipie, to już później był, ale wydaje mi się, że po prostu zrobił taką walkę, chciał wyjść do takiej walki. To była chyba jego decyzja, nie wiem. No ale nikt tam wyżej, jakaś tam Wersow, no nie wyobrażam sobie, żeby nawet walczyła, ale oni nie wychodzą, tylko biorą tych, co są tam,
No tak, ale myślę, że to jest zły ruch z ich strony, że nie wychodzą sami, że chcą walczyć?
żeby nie... No pokazują tylko to, że nie chcą brudzić rąk, że mają, jak kogoś chcą wystawić, to wystawią kogoś niżej, a tam na przykład, no ile już tych gal było? Nikt z tych wyżej nie wyszedł.
Wiesz, może po prostu ich to nie kręci, nie?
No może ich to nie kręci, no ale to też może jest tak pokazane bardziej, że to nie jest tak, że nikt z nas nie walczy, nie? Bo przecież są osoby od ekipy, to on walczy, on walczy.
Mhm.
To nie jest tak, że my nie walczymy. No bardziej tak to odbieram, nie? Że wolą ich dać, niż sobie ręce brudzić.
Hubert, dziękuję tobie bardzo za rozmowę. Życzę udanych kolejnych dni przygotowawczych do walki, by były równie intensywne jak cały twój okres przygotowawczy. No i do zobaczenia w Krakowie. Dzięki.
Dziękuję wszystkim, mam nadzieję, że wywiadzik się miło oglądało. Kuba, idę po ciebie, kurwa, zobaczysz.
Dzięki.